Kaczmarek! Najwyższy piłkarz w Ekstraklasie, trzydzieści cztery występy jak do tej pory na boiskach Ekstraklasy.
Witam wszystkich kibiców bardzo serdecznie i mam nadzieję, że nadchodzący sezon będzie dla nas wszystkich niezwykle udany.
Śląska gością czarnej roboty, sto jeden występów.
Witam Państwa i widzimy się w niedzielę o godzinie siedemnastej.
Witam Wrocław, witam kibiców Śląska, witam cały Dolny Śląsk. Mam nadzieję, że swoją grą sprawię wam wiele radości.
Goli na koncie.
Serdecznie witam wszystkich kibiców Śląska.
Cały czas mnie utwierdzacie w przekonaniu, że bardzo dobrze zrobiłem, przychodząc tutaj grać w piłkę.
dwieście dwa mecze w Ekstraklasie, dwadzieścia jeden goli.
Witam, witam wszystkich tu zgromadzonych i serdecznie pozdrawiam najlepszych kibiców w Polsce.
Witam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam. Hej Śląsk.
Dziękuję bardzo.
Bardzo wam dziękuję. Zawsze umiecie uderzyć w moje czułe miejsce i rzeczywiście to było to.
Zapewnił Śląskowi Puchar Ekstraklasy Mario. Trzy występy w Ekstraklasie, osiem goli. Ola, Ola! dwadzieścia dziewięć występów w Ekstraklasie, jeden gol.
Cieszę się, że przybyliście w tak dużej liczbie.
Witam wszystkich kibiców Śląska.
Witam wszystkich obecnych i przyszłych kibiców Śląska Wrocław. Ostatni sezon, może nie sezon, ale pięć ostatnich meczów było bardzo ciężkich. Pokazaliście, pokazaliśmy charakter i dzięki wam jesteśmy dzisiaj tutaj tak licznie zgromadzeni. Uważam, że ten znaczek, który wy macie i my mamy, będziecie zawsze z niego dumni.